Dobra. Dajcie znać na czacie, czy mnie słychać, ale jest już trzynasta, więc myślę, że czas zacząć naszą dzisiejszą prelekcję o graniu handoutach online. Handoutami online. Słychać mnie, super. Mam dla Was prezentację, także będę zmieniała slajdy. Mam nadzieję, że nam to będzie szło um, jak z płatka. Ta prelekcja jest, tak jak tytuł wskazuje, o graniu handoutami online, czyli rekwizytach w R P G przy sesjach przez internet. A, ale najpierw... O, przesuwa się. Jeśli nie widzicie teraz slajdu drugiego, to też dajcie znać, ale mam nadzieję, że go widać. Jeszcze tutaj zobaczę. Tak, widać. Cześć, to ja. Nazywam się Agnieszka Krupińska, wszyscy nazywają mnie As i należę do trzech um, może stowarzyszeń, trzech inicjatyw. Pierwsze to Graj Kolektyw, druga to prowadzony przeze mnie taki fanpage o wszystkim i o niczym, Wolne Wnioski, a trzecia to obozy dla dzieci i młodzieży R P G Tolkalen, na które serdecznie Was zapraszam, jeśli macie poniżej dziewiętnastego roku życia. O, Graj Kolektyw się pojawiło. Dobra, e, słuchajcie, jeśli chodzi o taki plan, plan prelekcji, czyli o to, czym, o czym będę teraz mówiła, to najpierw powiemy sobie, czym są tak naprawdę takie handouty, e, jakie są ich rodzaje oraz jak ich używać w sesjach online. I tutaj nastąpi mały disclaimer. Ja nie będę mówiła o narzędziach do grania online i z defaultu założymy, że to będzie albo Roll dwadzieścia, albo jakiekolwiek inne narzędzie, które pozwoli Wam pokazywać albo swój ekran, albo inne rzeczy graczom i dzielić z nimi to, co wy słyszycie, czyli muzykę, albo puszczać im muzykę albo inne dźwięki. Ok? Zakładamy. Najpierw takie, czym są handouty? Na potrzeby tej prelekcji załóżmy, że handoutami, czyli rekwizytami na sesji będą wszystkie elementy, które nie są żywe, czyli nie są mistrzem gry, ani jego narracją, ani nie są graczami, ani ich narracją, postaciami, minkami, które widzimy przez kamerki, tak? Czyli wszystko inne, wszystkie inne narzędzia mistrza gry, które się pojawią, będą dla nas handoutami, czyli karty postaci, rekwizyty, muzyka, to wszystko to będą, będą rzeczy, o których będę mówiła.
Najpierw zacznijmy od podziału handoutów. Ja lubię dzielić handouty na, w dwa takie rodzaje. Pierwszy rodzaj podziału, pierwszy podział to jest ze względu na zmysł, na jaki działają. I to jest slajd wzięty z mojej prezentacji o handoutach, którą prowadzę normalnie na konwentach tak na żywo, ale tutaj widzicie, że my na sesjach online nie możemy działać na graczy, na wszystkie zmysły graczy. No niestety, mamy pewne ograniczenia, które są po prostu tą kamerką um, i przez to nie możemy działać na e, zmysł smaku graczy, czyli nie zaserwujemy im niczego pysznego albo wręcz właśnie niepysznego, nie zadziałamy na zmysł węchu i nie zadziałamy na zmysł dotyku u gracza. I musimy z tym dealować, tak? Tak już po prostu jest. Żyjemy w takich czasach, że nie powinniśmy spotykać się um, twarz, twarzą w twarz, więc ograniczamy się do zmysłu wzroku, czyli do wszystkich rzeczy wizualnych i do zmysłu słuchu, czyli do wszystkich rzeczy dźwiękowych, które możemy na taką sesję wprowadzić. Jest też drugi podział, który ja sobie lubię wprowadzać, czyli ze względu na rolę, jaką te handouty pełnią na sesji. Pierwsza kategoria to są handouty użytkowe, które, czyli takie, które po prostu ułatwiają nam sesję. Karty postaci, dzięki którym nie musimy dodawać w pamięci liczby kostek, potem wpisywać na przykład na tym rolu, slash roll, coś tam, coś tam, tylko na przykład klikać na daną statystykę i ona się sama rzuca. To jest po prostu taka rewelacja. Ja, kiedy pierwszy raz mi to pokazano, że są takie karty postaci, które mają takie makra wpisane, że tylko klikacie i nie musicie nic liczyć i ba, nie musicie nawet patrzeć, czy to, co wy, wam wypadło, to jest sukces, czy nie, bo samo wam pisze, to jest po prostu no, miód na moje serce, które nie jest zbytnio zinformatyzowane. Dalej handouty użytkowe to wszelkiego rodzaju mapy, czyli to, co pokażemy graczom, dzięki temu, czemu lepiej się będą orientować w tym, kto gdzie jest. Bo o tyle, o ile granie w, w świecie rzeczywistym przy stole z graczami ułatwia nam pokazywanie, że ty stoisz tu i tam i tak jakby moim zdaniem to jest przestrzennie łatwiejsze. O tyle w internecie mapy to jest nasze go-to, jeśli chcemy, żeby na pewno każdy wiedział, gdzie jest. Ba, można też tak zrobić, że mam, gracze będą sobie z tymi swoimi tokenikami poruszać po tych mapach, e, czyli przechodzimy do figurek kantorek w międzyczasie e, i oni będą tymi figurkami swoimi mówić, o to ja idę sobie tu, nie? Tylko pamiętajcie, że to jest troszkę rozpraszające, jeśli dacie graczom taką mapę, po której oni mogą sobie, mogą sobie skakać, bo w pewnym momencie mogą przestać was słuchać. Także z tym trzeba uważać. Handouty użytkowe to też Te rekwizyty, te zdjęcia, które my im pokażemy, wyświetlając, że tak wygląda ten N P C, albo wyświetlimy im um, zdjęcie, teraz widzicie przed sobą tę piękną dżunglę i o ile wy nie jesteście bardzo wprawieni w opisywaniu tych wszystkich drzew i lian, i pnączy, i wodospadów, i pięknych kwiatów, i zapachów i tak dalej, to o ile zapachu nie można poczuć, patrząc na zdjęcie, to można go sobie wyobrazić, bo są tak piękne artworki, które można znaleźć w internecie i użyć ich na swojej sesji, chociażby na Pinterestie można je znaleźć, które od razu graczom sprawią, że gracze poczują, jakby byli właśnie w tym miejscu, w którym chcemy, żeby byli. O tu. Ja tutaj zaznaczyłam na pomarańczowo figurki kanterki, no bo to jest jednak, no, figurki kojarzą nam się z właśnie przesuwaniem tych figurek po stole, ale tak jak mówiłam, tokeny sprawdzają się, które możemy tam wirtualnie przesuwać sobie po mapie, a kanterki tak samo, bo o ile nie postawimy przed graczami liczby na przykład monet albo takich kryształków, które się potem będą zużywać, o tyle możemy je na przykład pokazywać gdzieś z boku na ekranie, albo możemy narysować kółeczko zamiast klepsydry i podzielić je na, nie wiem, sześć, osiem, dwanaście godzin, ile chcecie, i zamalowywać po kolei poszczególne sekcje, jak mija, mijają minuty. I gracze patrząc na to będą mieli takie <laughs> i oni już wiedzą, że czas mija, nie? To też jest fajne, jak chcecie na sesji być pewni, że gracze wiedzą, wiedzą, która jest godzina. Umieśćcie gdzieś z boku zegar i narysujcie na nim godzinę, a potem sobie przestawiajcie strzałki. To działa. Zegary zawsze w cenie, dokładnie. Oprócz tego są handouty, które spełniają rolę stricte klimatyczną. One nic nam nie ułatwiają, nie pomagają nam w narracji ani mechanicznie, tylko po prostu to jest takie zdjęcie, które wprowadza nas w klimat. Tutaj akurat wczoraj na przykład grając sesję Aliena, pierwszy artwork, który mieliśmy rzucony przez mistrza gry, to był właśnie taki, na którym widać tego obcego, który tam gdzieś tam z tyłu się czai i z przodu jakiegoś nic nie, nieświadomego um, odkrywcę w hełmie, nie? I my już wiemy, jaki będzie klimat tej sesji. I mimo tego, że wiedzieliśmy, bo graliśmy w obcego, to patrzenie dla graczy to jest um, bardzo duży współczynnik przy sesjach online. <clears throat> I są, jest, mam, mamy trzecią kategorię, e, czyli handouty, które spełniają rolę stricte fabularną, pchają fabułę do przodu. I mogą to być właśnie dzienniki jakieś tam, które rzucamy graczom w formie um, jakiejś takiej karteczki. Mogą to być nagrania, które im puścimy, które, po których wszystko stanie się jasne. Mogą to być też szyfry i zagadki, tylko z tym, Bądźcie ostrożni, ponieważ o tyle, o ile na, przy stole gracze mogą się łatwo podzielić, że ci dwaj rozwiązują ten, ten szyfr, a tamci, nie wiem, rozmawiają z mistrzem gry, bo akurat ich bronią, albo wszyscy gracze roz-, zgromadzają się nad tą jedną zagadką i próbują ją rozwiązać, o tyle online raczej to nie zadziała, bo kanał, e, dźwiękowy zazwyczaj ma przepustowość <laughs> ograniczoną do jednej osoby, która mówi naraz, a jak już gracz mówi jednocześnie z mistrzem gry, to się zaczyna robić, mm, em, zaczyna się robić chaos. E, no to rzucanie graczom zagadki do rozwiązania, nad którą oni się nie mogą razem pochylić, tylko na przykład jedna osoba musi ją rozwiązać, to albo was spowolni, albo sprawi, że niektórzy będą bardziej zazdrośni, bo tamten dostał, a ja nie. Także s-, to musicie bardzo mm, ostrożnie wprowadzać, jeśli chcecie w ogóle zagrać takim, takim rekwizytem. I jak wprowadzić takie handouty, żeby było bezboleśnie? No bo wyobraźmy sobie, że jesteście mistrzami gry, którzy zwykle wprowadzą przy stole na żywo z graczami, a teraz nagle musicie prowadzić online. A chcecie używać tych handoutów, nie chcecie z tego zrezygnować, lubicie dawać ludziom ładne rzeczy i sprawiać, że się uśmiechają, albo pokazywać im, że wam zależy, bo przygotowaliście tyle rzeczy, nie? No wyobraźcie sobie po prostu, że siedzicie przy stole i pomyślcie sobie, że tak jak przy stole możecie dawać graczom różne rzeczy, tak online też to możecie robić. Możecie kliknąć i im się wyświetli wszystkim albo tylko niektórym, e, coś na ekranie. Możecie po prostu ograniczając się do tego, co umożliwia wam granie online, zachowywać się tak, jakby tego aspektu online nigdy nie było. Czyli po prostu omińcie to, że nie siedzicie obok siebie i, i grajcie tak, jakbyście normalnie używali swoich handoutów, bo tak naprawdę stanowcza większość rekwizytów, której ka-, których każdy z nas używa na sesji, stanowczą większość da się wprowadzić bezboleśnie na sesję online. Bo to są właśnie albo mapki, albo karty postaci, albo takie artworki, albo jakieś właśnie fragmenty dzienników i tak dalej, i tak dalej. A to jest kwestia jednego zdjęcia i skanu i już macie to przed sobą, tylko że na ekranie. Mm, ja tutaj jeszcze <laughs> przygotowałam <laughs> taki slajd o handoutach dźwiękowych, bo zanim skupimy się na puszczaniu graczom muzyki, musimy zrobić sobie balans zysków i strat. Czy chcemy? Bo to bardzo różnie działa. E, jest tak czasem, że jeśli mamy gadatliwych graczy, oni albo będą zagłuszać muzykę, albo muzyka będzie zagłuszać ich, albo nie będzie im to potrzebne na przykład. Pomyślmy o tym.
Jest też, też tak, że puszczanie muzyki e, graczom to jest z naszej strony dodatkowa robota, bo musimy muzykę przygotować, znaleźć, albo zaploadować na jakiś serwer, z którego będziemy ją puszczali, albo stworzyć odpowiednie playlisty, albo stworzyć, um, nie wiem, folder, z którego Foobar będzie ciągnął, a my stworzymy sobie dodatkowe konto na Discordzie, które będzie tylko z Foobara puszczało dźwięk, a nasze zwykłe konto na Discordzie będzie puszczało naszą narrację. Słuchajcie, to jest trochę zamieszania. E, ale to da się zrobić. E, I tutaj widzę, że Jaksa uśmiecha się na czacie, bo pokazał, że to da się zrobić. I ja jestem bardzo zainspirowana i pewnie będę testować. Pewnie nie będzie mi to wychodzić przez kilka pierwszych sesji, ale słuchajcie, po to tu jesteśmy, żeby się czegoś uczyć, tak? Um, to też jest tak, że dodatkowe handouty dźwiękowe, czyli oprócz tej backgroundowej muzyki, jeśli chcemy na przykład puścić im właśnie jakieś nagranie dodatkowe, albo jakiś dźwięk, albo odpalić w pewnym momencie alarm i ta syrena zacznie im wyć w słuchawkach, to jest dużo, dużo zachodu i niektórzy mogą powiedzieć, że to jest z byle powodu, że przecież równie dobrze możemy opisać, słyszycie wycie syreny. Owszem, możemy, ale to nie da tego samego efektu. I ta prelekcja troszkę nie jest dla ludzi, którzy stwierdzają, że no, możemy przecież wszystko opisać, bo jasne, że możecie, ale pewnie jesteście tutaj, bo nie chcecie wszystkiego opisywać, bo chcecie używać jakichś tam dodatkowych rekwizytów. I pamiętajcie też, że klarowność dźwięku to jest bardzo duży współczynnik. Ważne jest to, żeby ta muzyka jak najmniej przecinała, jak żebyśmy puszczali ją jak najbardziej płynnie, przechodząc między utworami, bo to też potrafi graczy wybić z tej imersji, o której w fandomie tak głośno, nie? I rodzaje handoutów dźwiękowych, których możemy użyć, tu się, będzie trosz, tu się będę troszkę po, powtarzała, to jest właśnie muzyka, czy jakiś tak back, background noises, albo wręcz e, konkretne utwory zbudowane pod konkretne sceny, nawet z linią e, dźwiękową taką śpiewaną, tak, ze słowami. To też ma, ma prawo zadziałać. Są to efekty specjalne, o których mówiłam, nagrania, możemy poprosić na przykład naszego kolegę, żeby on nagrał jakieś takie y, niski głos, który jest duchem, albo mówi do nich, albo ktoś, kto ich tam straszy, no nie wiem, cokolwiek, czego potrzebujecie na sesji, ale możemy też jako handout dźwiękowego i wizualnego też w sumie, jeśli macie kamerki, użyć gościa specjalnego. Jeśli potrzebujecie, żeby w pewnej scenie z graczami w interakcję wszedł na przykład komputer pokładowy, który ma, jest sztuczną inteligencją i ma swój własny, własny rozumek, to spytajcie swojego kumpla, czy nie ma akurat wolnego wieczoru i zaproście go w pewnym momencie, żeby dołączył do was. Nie na początku sesji, tylko wtedy, kiedy będzie potrzebny, nie? Bądźcie z nimi na łącz, z nim na łączach i kiedy on wejdzie i gracze powiedzą, no dobra, lorem ipsum, jak tam status pokładowy, nie?
E, i ten wasz kumpel odezwie się, lorem ipsum przy telefonie, czy cokolwiek, i zacznie z nim im, im odpowiadać, to może oni na początku nawet nie zauważą, że ktoś inny do, dołączył do kanału i pomyślał sobie, a mistrz gry jest przygotowany, ma tyle nagrań, nie? Ale jak się okaże, że to jest inny człowiek, bo kontynuuje tę konwersację, to gracze będą... Ja jestem pewna, że na ich twarzach pojawi się takie i docenią to, że wy się staracie, bo tu chodzi o staranie się dla graczy. Lubimy ich dopieszczać, po, po to to robimy przecież. I lubimy sobie ułatwiać życie, bo to wtedy my nie musimy wszystkiego opisywać, tylko ten nasz zaproszony N P C od efektów specjalnych robi wtedy za nas robotę, a my się rozsiadamy i na przykład dopijamy sobie kawę, którą akurat sobie zrobiliśmy. <laughs> Oprócz tego są też handouty wizualne, e, czyli to tutaj też troszkę powtórzenia, to co my rzucamy graczom na, na ekran, to żeby oni widzieli. To są właśnie karty postaci, które mogą wyglądać o wiele ładniej niż w rzeczywistości, bo w rzeczywistości, wiecie, podawanie im takiej kartki A cztery zadrukowanej na biało-czarno, no jest jakie jest, nie? E, o tak, właśnie, jeszcze w tym, w tych dźwiękowych rzeczach można korzystać z apki zmieniającej głos, to jest super sprawa, nie? Ale wracając do, do wizualiów, mamy karty postaci, mamy mapki z inwentarzem, tutaj napisałam, czyli ze wszystkimi e, kantorkami, możemy zaznaczać sobie wtedy pineskami na takiej mapie myśli, kto, dokąd, łączyć to jakimiś wyimaginowanymi, wyimaginowanymi niteczkami, rysując je po prostu na tej mapie wszyscy, jeśli dacie graczom dostęp, to oni też mogą rysować i powiedzieć, o, bo on był tutaj, albo tutaj, albo stąd dwadzieścia kilometrów, to wiecie. To ich też bardzo zaangażuje. E, oczywiście fajnie jest też przygotowywać graczom portrety, żeby, żeby oni widzieli tych N P C-ów, nie? Albo wręcz poprosić graczy o przygotowanie swoich portretów. Wtedy oni widzą siebie nawzajem i już wiedzą, co chciał dany gracz um, osiągnąć, opisując swoją postać, bo patrzą na jej portret i myślą, a on naprawdę gra czarnym, a ja nigdy go nie widziałem jako czarnej postaci, nie? Bo na przykład o tym zapomniał. Um, albo um, ma ten wielki, duży naszyjnik, który potem okaże się ważny dla fabuły na przykład. I my to widzimy, patrząc na jego portret i nie zapominamy o tym. Fajne jest też wykorzystywanie zdjęć scenek, gdzie niekoniecznie musimy mieć wszystkich bohaterów um, by the book, tak jak ich opisali gracze, nie? Na, na, tej, na tym zdjęciu, tylko możemy mieć kilka generycznych postaci zgromadzonych na przykład nad jakimś stołem i kiedy gracze, będąc w jakimś pomieszczeniu, właśnie zgromadzają się nad takim stołem, mówimy, że o, teraz widzimy taką scenę, w której te i te postaci zgromadzone nad tym stołem e, skupiają swoją uwagę na tym, co tam widzą, a w tle na tej, na tej scence na przykład w oknie ktoś stoi, nie?
Efekt jest, obiecuję wam. I gracze wtedy się nie będą skupiać, że mm, bo tak naprawdę ja nie noszę okularów, a on to gra dwumetrową postacią, bo to nie jest ważne. My ludzie, gracze ludzie, rozumiemy się nawzajem. No przecież mistrz gry nie będzie rysował specjalnie scenek, tylko bazując na tym, co wy mu podej- podeślecie. Ale jeśli rysuje, to jest wielki szacun dla takiego mistrza gry, nie? I oczywiście dzienniki tutaj akurat um, ja na, na tym slajdzie wkleiłam taką kartkę. Ważne jest, że jak już dajecie, ona jest specjalnie zamazana, nie? Żeby nie było, że copyright i jakieś tam rzeczy. Jak już dajecie graczom kartkę z dziennika, to pamiętajcie, żeby, to jest taki best practice, nie? Żeby pod tym handoutem jeszcze im wypisać takim zwykłym arialowym tekstem, co tak naprawdę tam jest napisane. Bo granie online daje nam tę możliwość, że oni patrzą na tą kartkę w klimacie i czytają i myślą, o, co tu było napisane, nie? Ale pod spodem, jeśli mają ten tekst czarno na białym, dodatkowo wypisany, bo wy i tak go będziecie mieli napisanego, skoro tworzycie ten handout, to wy macie pewność, że nie jest tak, że ktoś coś źle doczyta, tylko że to, co miało dotrzeć, to do tych graczy dotrze. I to mi pokazał akurat jeden z mistrzów gry, Tomek Frejtak, na, na, na swojej sesji. Nie, przepraszam, Błażej, tak, Błażej Gry, tak. I super w ogóle, Błażej, jeśli jesteś, pozdrawiam cię. I zdjęcia w tle. Słuchajcie, tak jak mówiłam, zdjęcia gdzieś tam w tle, na których my wyrzucamy te obrazki, na których pokazujemy mapy i tak dalej. To wszystko buduje taki klimat i działa na, na tego gracza, że on będzie potem siedział na tej sesji, gapił się w ekran i mówi takie o nie. Tak jak na poprzednim slajdzie on robił tak o, tak, tak, bo, bo muzyka to tutaj tak patrzy i, i jest zachwycony, bo mistrz się przygotował. I ja wiem, że to wszystko wymaga od was większego nakładu pracy. Ale koniec końców tak naprawdę stosujcie sobie zasadę whatever works, czyli wprowadzajcie tylko to, czego potrzebujecie na sesji. Nie męczcie się, przygotowując do sesji. To ta, nazwijmy to praca e, przygotowująca was do rozgrywki ma być dla was też przyjemnością. Więc jeśli siadając przed, przed taką sesją myślicie sobie, że o kurka, no ja muszę znowu te artworki i znowu te mapy przygotować i tak dalej, no to słuchajcie, to nie, to nie tak ma wyglądać. Wam ma to sprawiać przyjemność i rozumiem, że niektórzy mogą stawiać graczy na pierwszym miejscu, bo gracze będą się cieszyli, jak dostaną takie mapy i ja im wtedy pokażę, że ja się tak przygląda- przygotowałem, ale koniec końców to wy się szybciej wypalicie, jeśli myśląc o przygotowaniu do sesji będziecie um, zniechęceni. Ale jeśli jaracie się tym, no to mam nadzieję, że chociaż troszkę się zainspirowaliście. Jeśli znacie też jeszcze inne sposoby do przekazywania właśnie rekwizytów graczom, podczas gry, to zapraszam albo tutaj na czacie, albo już na Discordzie do podzielenia się nimi. To było to, co ja zdążyłam wymyśleć i oprzeć na swoim króciutkim <laughs> doświadczeniu w graniu online, bo przyznam się, zaczęłam dopiero jak się zaczęła kwarantanna. Ale nie żałuję, bo to jest coś innego i to jest fajne doświadczenie. I to w sumie tyle, co ja miałam wam do, do przekazania. Mam nadzieję, że, że tak jak już mówiłam, troszkę się zainspirowaliście i że na następnej sesji wprowadzicie chociaż jeden taki rekwizyt i pomyślicie sobie, a, ale fajnie, nie? Klikniecie, on się pokaże graczom i będzie takie wow, taki efekt. No, to tyle ode mnie, dzięki.